Spłycamy bruzdy nosowo-wargowe, część druga. Teraz zabieram Was do krainy Yogattractive, czyli do Polski, ale już jesteśmy też troszkę międzynarodowi i pokażę Wam, jakie to też techniki mamy e, dla e, naszej urody i zdrowia. I tutaj, e, jeżeli chodzi o przygotowanie twarzy, to będziemy działać jeżykiem i rollerkiem na początek i tutaj nie będziemy mocno skóry natłuszczać, natomiast możemy ją nawilżyć, czyli w zagłębieniu dłoni zmieszać dwie kropelki olejku, dwie kropelki naszego doskonałego, gęstego kwasu hialuronowego. Nawilżamy całą buzię albo tylko te partie, bierzemy w dłonie najpierw jeżyki i uwaga, masujemy po prostu w ten sposób. Chciałabym, żebyście rozumiały, że tutaj mięśnie, tak zwane unosiciele wargi górnej, brzmi dobrze, ale jak one są napięte, to tworzą nam właśnie tutaj takie głębokie bruzdki, więc porządnie, co najmniej piętnaście, ale może być i pięćdziesiąt razy wymasujemy. Druga opcja to jest nasz wspaniały rollerek. Nie przebije skóry, ale porządnie ją pobudzi. I tutaj będziemy masować po prostu bruzdki. Możecie w tym samym czasie sobie oglądać jakiś film albo czytać i wymasować. Na początku naciskamy delikatnie, jak już się skóra przyzwyczai, to mocniej. Mamy jeszcze trzecią opcję i to będą nasze kłykcie. Odkładam rollerek. Tutaj już nam będzie potrzebny olejek. Przygotowujemy te środkowe stawy i będziemy masować wzdłuż, stąd aż do pod oczy. Mocno masujemy po bruzkach, wzdłuż nosa, ślizgając się, ale tymi kosteczkami zarazem zagłębiając w skórę, możemy to uznać za takie naturalne głasza. I tak to wygląda. Potem możemy usunąć olejek i zastosować Adifill, czyli takie magiczne peptydy, które powodują adipogenezę, inaczej rzecz biorąc produkcję własnego naszego tłuszczyku, który te bruzdki stopniowo będzie wypełniał. Brawo! Zrobione!